Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. E, witam Was, kochani, bardzo serdecznie w piątek trzydziestego trzeciego tygodnia na wspólnej refleksji nad Słowem Bożym. I dzisiaj we fragmencie Ewangelii, w bardzo krótkim fragmencie, słyszymy, jak Jezus wyrzuca sprzedających ze świątyni. Wyrzuca tych, którzy zajmowali się kupiectwem. Wyrzuca ich dlatego, że... No właśnie, dlaczego? Dlatego, że mówi, nie róbcie z miejsca modlitwy targowiska. Jezus jest zatroskany o miejsce, do którego przychodzi nauczać, ale przede wszystkim do miejsca, w którym przychodzi spotkać się z Bogiem. Nie chce, aby ze świątyni robino, robiono targowisko, aby ze świątyni robino, robiono miejsce, w którym ludzie zamiast rozmawiać z Panem Bogiem, modlić się, będą, no właśnie, sprzedawali gołębie czy inne tam zwierzęta. Świątynia, miejsce poświęcone Bogu, to miejsce, w którym ja przychodzę się skupić na modlitwie, rozmawiać z Panem Bogiem, przepraszać, dziękować, prosić, być w obecności Bożej, a nie aby moje myśli, aby moje spojrzenia, aby moje, e, moja modlitwa skupiała się na tym, co się dzieje wokół. Miejsce święte, Kościół, to miejsce, w którym ja spotykam się z Bogiem. I właśnie dlatego Jezus wyrzuca sprzedających ze świątyni. Ciekawe jest, czy i dzisiaj Jezus, jakby wszedł do niejednych świątyń, nie musiałby wyrzucić tych, którzy tam posługują, bo zamiast dać szansę ludziom, którzy się chcą modlić, to zwracają uwagę na siebie. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Dobrego piątku. Pozdrawiam z Panem Bogiem.